Zobaczmy, no. Czyli Poland, Europe. Spróbuję otworzyć coś takiego. Dostałem przesyłkę, więc na szybko. Wow. Sporo tego. To jest ręczna robota. Pieczątki, fajnie, czyli bardzo fajne. Z ISBN-em ciekawy pomysł. Poezja konkretna. No, fajne rzeczy i cenionych autorek, autorów. Fajne rzeczy, znajomi z Facebooka. Patrzcie, jest moja taka grafika, takie bazgroły. Przyjęli to po prostu, ale numer. Wyszła taka troszkę pikseloza. Teksty też są takie spikselowane. No taki klimat zinowy. O, znowu coś mojego. Dlaczego napisał, że to jest Piotr? Piotr Szreniawski. Piotrów jest wielu. Albo Pszrenmuk. Piotr. Ja jestem Piotr. <laughs> No patrzcie, tu jest Piotr Szreniawski, czyli można było. Piotr Szreniawski, można było. Fajnie, czyli dwie litery, bo to są na Fontstruct zrobione, zaprojektowane literki. To mi się podoba, aczkolwiek patrzcie, że tutaj tak jakby to było wydrukowane tak no warstwowo i ten <laughs> pliczek, który no na granicy nic nie ma, żadnego czarnego, szarego, nic, to tutaj no jest taki odróżniony. No ja kiedyś też tak publikowałem, no dobra, czyli nie wiem, no żeby nie było, że coś tam mi się nie podoba, czy coś narzekam. Bardzo fajny jest klimacik. I będą następne numery, Pocket Lint, czyli możecie posyłać. Wiem, że była selekcja, nie? Że sporo zostało tak jakby odłożonych na przyszłość, że może będą pasować do następnych numerów, także no jakoś się załapałem. Bardzo się cieszę. To robi wrażenie. Derek Bouillon. W jakichś moich antologiach brał udział. Zobaczmy, co jeszcze było w tej przesyłce. Czyli znowu Pocket Press, jakiś taki fajny wiersz. David Fujino, albo Fujino, ale chyba Fujino. Nie? Takie Puka Press. Bardzo fajne, czyli też z Kanady, też 100 kopii jest na świecie, 100 egzemplarzy jest na świecie tej pocztówki, nie? Ale to jest sztuka. 2004 rok. Przysłał mi pracę z 2004 roku. No nie? Czyli nieźle. This poem is actual size. Sąsiedzi wiercą. Thank you, thank you, thank you, thank you, Warren, thank you.